Siema, w filmie o ciekawostkach z DLC Safe House in the Hills do GTA Online zaczniemy sobie od tych, które znajdują się w rezydencji. Nowe posiadłości w GTA Online posiadają rozbudowany system personalizacji, gabloty na trofea, które zdobywamy w grze. Z wyróżniających się trofeum są to m.in. Człowiek Sukcesu za ukończenie gry na 100%, Klub 9 zer za robienie łącznie miliarda i Światowy Sukces, ukończenie poziomu czwartego we wszystkich sekcjach menu kariery. W rezydencji są do wyboru obrazy nawiązujące do poszczególnych części GTA. Abstrakcja 4 zawiera mapę Liberty City z czwartej części GTA. Przy lądzie obraz ten mieści Sandy Shores, okolica, w której mieszka Trevor. Rozważanie Vinewood mieści posiadłość należącą kiedyś do Devina Westona, postać z fabuły GTA 5. Każda z trzech posiadłości zawiera również siłownię, która jest nową aktywnością w grze. Siłownię można wykorzystać do nabijania statystyk postaci. Nazwa nowego DLC nawiązuje do GTA San Andreas, dokładnie do misji Home in the Hills, w której CJ wraca, by odzyskać dawne wpływy i odbić rezydencję znanego rapera z Los Santos, Mad Doga, zajętą przez gang Vagosów. Misja z Michaelem w domu najlepiej prezentuje podobny scenariusz, odbicie rezydencji z wtargnięcia przez firmę Kino Way. Główna postać promująca DLC to Michael z fabuły GTA 5, w trakcie misji widnieje także Amanda. Nowy wątek fabularny bez wyjścia, który zleca nam Avi Schwartzman, skupia się na powstrzymaniu procesu tworzenia sieci masowego monitoringu. W jednej z misji występuje autonomiczna taksówka VV Night firmy Kino Way. Prawdopodobnie koncept kamery na dachu tego auta jest wzorowany na technologii używanej w autach Google. W trakcie misji w domu najlepiej Michael uderza w telewizor krzesłem. Jest to odniesienie do fabuły z misji Córeczka Tatusia, gdzie Michael pod wpływem emocji rozwala w ten sam sposób telewizor.
I'm so sorry to keep you waiting. Would you like a shot of
All right. Fuck you! They don't put that in the owner's manual. Jimmy! God damn. The fuck you doing?
Nothing.
Really? Because I keep hearing hermaphrodite this, suck cock that.
Go away.
What?
You know, go watch your linear entertainment. Go watch porn. Just go away.
Shit. Fuck you!
What the fuck?
Disrespectful little asshole!
I can't believe you did that. That's my TV.
You don't talk to me like that!
I can't believe you. Mom was right about you. You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole.
Yeah, well, why don't you do something then?
Czarna bluza sportowa ze złotym logiem Rockstar Games mieści napis Since 1998. W grudniu tego roku mija 28 lat od założenia Rockstar Games. Bluzę tą dostały osoby, które wykonały zadanie do osiągnięcia złotego poziomu. Nowe auta dodane wraz z DLC Safe House in the Hills wzorują się odpowiednio na rzeczywistych samochodach. Grotti GT750, dwudrzwiowy samochód sportowy bazujący głównie na modelu Ferrari 365 GTB4 Daytona. Ubermacht Sentinel XS4, czterodrzwiowy pojazd, który najwyraźniej bazuje na BMW serii 5 E39. Pfister Extreme, dwudrzwiowy elektryczny super samochód bazujący na Porsche Mission X. Vapid FMJ MK5, auto oparte na Fordzie GT MK4, pojazd kwalifikujący się do modernizacji HO Special Works. Mod ten jest dostępny na obecnych konsolach i na PC w wersji ulepszonej. Po zakupie rezydencji przywita nas Michael wraz z Amandą. W trakcie rozmowy z Michaelem podkreśla on, że wie o naszych dokonaniach i wkrótce się do nas odezwie.
You've been flying under the radar, pal, until all this. But we got a lot of the same friends, you and me. Diamond Casino, that was you, right?
And these
Oh, <laughs> okay. This isn't necessarily my business, but we got a lot of people I trust that seem to trust you, so we'll stay in touch, yeah?
That's it.
Możliwe, że Rockstar w ten sposób zapowiada więcej misji z Michaelem, ponieważ na premierę jest wątek fabularny z Avi Schwartzmanem, a z Michaelem nie ma większej aktywności. Michael w trakcie rozmowy wspomina także o posiadłości w Tongva Hills, mówi też o poprzednim właścicielu, jest to nawiązanie do Devina Westona z fabuły GTA 5 i zakończenia gry z wyborem C.
Did you check out that place in Tongva Hills? <clears throat> You didn't buy that too, did you? That previous owner, he wasn't very nice.
Pod koniec intra do rezydencji jest rozmowa z Mr. Fibrem, postać ta wystąpiła w aktualizacji Money Fronts jako zleceniodawca nowego biznesu.
Oh, I'm sorry I didn't know you already had guests.
Ah, forgive the intrusion. I had a stake in the development of these places, just checking to see if everything is in order.
Po ukończeniu misji w domu najlepiej zadzwoni do nas Mr. Fiber z informacją, że to na pewno nie on brał udział w tej akcji zorganizowanej przez Kino Way na naszą posiadłość.
Hello? Faber here. I heard there was something of a disturbance at your lovely home. I just wanted to assure you that that unfortunate incident had nothing whatsoever to do with me. I have nothing but the greatest respect for you and your work. I'm sure we're going to go on to do great things together. I'll be in touch soon. <laughs> Yes.
Zaznaczył, że wkrótce odezwie się do nas z nową propozycją. Możliwe, że jest to zapowiedź drugiej części DLC, która byłaby w marcu. Rockstar już w ten sposób dzielił aktualizacje w poprzednich latach. Rezydencja w Richman mieści obok dom Miguela Madrazo. Postać ta wystąpiła w DLC z napadem na Cayo Perico. Kupując posiadłość w zachodnim Vinewood Hills otrzymamy od Miguela SMS, w którym nas wita jako nowego sąsiada. Wiadomość ta jest tylko przy tym wyborze domu w Richman. Wraz z DLC Safe House in the Hills zostały dodane osiągnięcia za nowe aktywności. Jedno z nich nosi nazwę Bardzo Wolno, polega na eliminacji wrogów za pomocą zwolnionego tempa. Osiągnięcie te nawiązuje do umiejętności Michaela z fabuły piątej części GTA. Dzięki za oglądanie, w karcie przypinam filmy z ciekawostek z GTA 5 i z GTA 6.